Masz popękane, zrogowaciałe, suche stopy i nie lubisz pokazywać ich latem?
Nie trzyj ich pumeksem, po prostu oglądnij ten film.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jestem z Oliwią i będziemy pokazywać Wam, w jaki sposób pielęgnować swoje stopy latem.
Dokładnie. Zimą gdzieś ten temat odchodzi całkowicie na bok, z kolei latem wraca jak bumerang. Wszyscy odkrywają stopy, chodzą w klapkach, sandałach, czółenkach, po butach, koturnach i wiele, wiele innych. I wtedy właśnie zaczyna się okres, w którym wszyscy zaczynamy myśleć o stopach i jak zrobić, żeby wyglądały jak najlepiej, żebyśmy się czuli z nimi komfortowo.
No tak, zacznijmy od tego, że najpierw trzeba ocenić stan naszych stóp. No bo wiadomo, estetyka estetyką to jest drugi plan, ale na pierwszy plan musi wejść zdrowie przede wszystkim.
Tak, zdrowie i komfort to jest najważniejsze tak naprawdę w naszych stopach. Jest to podparcie dla nas przez całe życie i nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak ważną rolę pełnią stopy w naszym życiu. Przede wszystkim zadbane stopy, które gdzieś tam nie mają nadmiernej potliwości, nie ma zrogowaceń, modzeli, odcisków, otarć, przesuszeń i wiele, wiele innych. Po prostu nie będą gdzieś tam ulegać żadnym deformacjom i tak dalej, bo popatrz, jak jeżeli nasze stopy się pocą, mamy je ciągle gdzieś tam w obuwiu, które jest też mocno przylegające, tworzą się obtarcia, co w konsekwencji prowadzi do zrogowaceń, odcisków, modzeli i tak dalej. Więc ważne, żeby te stopy były w dobrej kondycji i żeby dbać o nie przez cały rok tak naprawdę, bo wbrew pozorom w kozakach te stopy również gdzieś tam mogą się, no brzydko powiedziawszy, niszczyć, tak bardzo potocznie i ogółem mówiąc. Po prostu będą pojawiać się te niedoskonałości na stopach właśnie również zimą.
Dokładnie. To nie chodzi o to, żeby sobie zrobić hybrydę i wyglądać pięknie, tylko żeby właśnie o nie zadbać. No i powiedz nam, Oliwia, od czego zacząć?
Tak naprawdę najlepiej zacząć od zmiękczenia tej skóry stóp. Jest ona twarda, zrogowaciała. Ta warstwa rogowa jest największa właśnie na stopach. No i wtedy sięgamy po sól. Sól do kąpieli, są czasami dedykowane sole do stóp. My mamy tutaj waniliową od Kanu Nature. Uwielbiamy wanilię, dlatego też taką właśnie wybrałyśmy. Taka sól przede wszystkim oprócz zmiękczenia, o które nam tak naprawdę chodzi, zrelaksuje nas, zrelaksuje nasze stopy i przygotuje je do dalszych etapów pielęgnacyjnych. Warto tutaj wspomnieć, że chodzi tutaj o moczenie około 15 maksymalnie do maksymalnie 20 minut. Zbyt długie moczenie po prostu nad wyraz nam zmiękczy te stopy, co może prowadzić gdzieś tam do nieprzyjemności oraz może osłabić paznokcie. Natomiast jeżeli zmagasz się na przykład z problemem nadmiernej potliwości stóp, można taką kąpiel zrobić w zwykłej soli kuchennej. To sprawi, że skóra będzie wydzielać mniej potu.
Ważny tip, zapiszcie.
Dokładnie. Jeżeli dbamy kompleksowo o stopy, to jeżeli chcemy również gdzieś tam zająć się paznokciami jakby w tym samym dniu, w tym samym jakby okresie, najlepiej po prostu paznokcie gdzieś tam obciąć, wypiłować po prostu przed moczeniem, gdyż po moczeniu będą zbyt miękkie, będzie się nam ciężko pracować nad właśnie ich obcięciem, skróceniem. Dlatego po prostu, jeżeli skracamy również paznokcie, należy to zrobić przed moczeniem. Jeżeli nie, no to wiadomo, zaczynamy od moczenia. Dalej mamy nawilżenie, opiekę nad tą stopą i naprawdę jest na rynku bardzo dużo środków, które gdzieś tam wspomagają tą pielęgnację, a my pokażemy najlepsze z nich, które wybrałyśmy i wyselekcjonowałyśmy specjalnie dla Was. Więc co, zacznijmy. Może od takiego produktu typu najlżejszy, który gdzieś tam będziemy stosować w pierwszych etapach.
Okej.
I są tutaj takie dwa produkty, które możemy zastosować na początek. Jest to albo spray do stóp, ale zaraz do niego przejdziemy, bo on jest bardzo uniwersalny. Mamy też serum od La-Le. Serum bazuje na moczniku, bisabololu, witaminie B oraz paradolu. Zawiera kompleks olejków eterycznych, które będą wpływać właśnie między innymi dezynfekująco, antybakteryjnie, właśnie przeciwgrzybiczo, przeciwzapalnie. Dodatkowo serum to będzie łagodzić podrażnienia. Także można powiedzieć, że jest to serum wszystko w jednym. Tak naprawdę kompleksowo podejdzie do pielęgnacji stóp i w głównej mierze jest to produkt, który wystarczyłby sam w sobie, jeżeli gdzieś tam nie mamy większych problemów ze stopą, bądź stosujemy regularnie pielęgnację stóp i wówczas taki produkt może być tak do regularnego stosowania.
Takie odświeżenie, nawilżenie.
Przejdźmy może do tego sprayu, bo on jest bardzo ciekawym produktem. Ma srebro, które właśnie ma działanie takie odświeżające, antybakteryjnie, ale to nie wszystko. Oprócz srebra mocznik. Mocznik znajdziemy w większości produktów do stóp. On gdzieś tam jest też troszkę kontrowersyjny, bo wiadomo, jak używamy za dużo mocznika, to wręcz sobie szkodzimy niż pomagamy. Dlatego z produktami z mocznikiem należy uważać. Dlatego produkt też bazuje na trehalozie i wodzie lawendowej. Woda lawendowa super działanie odświeżające. Właśnie hydrolat z lawendy uwielbiam stosować na przykład na twarz, <laughs> bo ma właśnie takie właściwości takie tonizujące, odświeżające, jest takim bardzo przyjemnym Z przyjemną taką mgiełką właśnie na przykład w lecie. Wróćmy do stóp. Do codziennej pielęgnacji i właśnie po myciu można zastosować ten produkt.
Mhm.
Co byś dodała jeszcze o nim?
No, ja go znam. Ta seria od Lynii jest cudowna do pielęgnacji stóp. To jest strzał w dziesiątkę.
Tak, Lynia całkiem niedawno w ogóle wypuściła tą Lynię, a to, że tą <laughs> Lynia wypuściła Lynię.
Tak.
Lynia całkiem niedawno wypuściła tą serię. Seria to są 3 produkty właśnie dedykowane stopom i to tylko świadczy o tym, jak stopy coraz bardziej, że tak powiem, wchodzą do świadomej pielęgnacji i jak coraz więcej ludzi zaczyna dbać o te stopy, więc oczywiście na plus.
Mhm. Tak, i on jest świetny. Na przykład zabrać go sobie na basen w ciągu dnia. To srebro właśnie będzie działać przeciwgrzybicznie, antybakteryjnie, więc jeśli ktoś ma skłonności do łapania takich zakażeń lub innych nieprzyjemności, no to wystarczy sobie wziąć do torebki, plecaka i w ciągu dnia myślę, że w jakimś ustronnym miejscu, w toalecie nie ma żadnego problemu, żeby sobie odświeżyć te stopy, zwłaszcza latem, kiedy te bakterie się namnażają, występuje nadpotliwość.
Pozostańmy zatem przy Lynii. Oprócz sprayu w serii są również maść oraz serum do paznokci. Jeśli chodzi o maść, jest bardzo dobrą opcją dla zniszczonej skóry pięt, suchej, takiej popękanej i naprawdę takiej uwrażliwionej, bo jak wiemy, jeżeli są już to takie pęknięcia, one są naprawdę bardzo bolesne. Co jest w niej fajne, nie zawiera mocznika, jest dobra do codziennego stosowania, ponieważ mocznika nie stosujemy codziennie, żeby sobie nie zaszkodzić.
Mhm.
Bazuje na witaminie E oraz lanolinie, także będzie miała super właściwości okluzyjne, natłuszczające, zmiękczające. Co więcej, jest naprawdę świetna, ma bardzo przyjemny zapach.
Mhm.
<laughs> I serum do paznokci.
Tak. I serum do paznokci, które regeneruje właśnie uszkodzone, popękane, łamliwe paznokcie.
Tak.
Świetnie sprawdzi się też po osłabionych paznokciach, wrażliwych po manikir hybrydowym, żelowym.
Czy też pedikir, bo zarówno do właśnie rąk, jak i do stóp można stosować ten produkt.
Mhm.
Ma składniki odżywcze, więc będzie dobrze wpływał również właśnie na skórki, będzie odżywiał macierz paznokcia, co po prostu przełoży się na zdrowe paznokcie.
Mhm. Mhm. Tak, warto nałożyć też na okolice poza paznokciem, miejsce skórek.
Co? Dalej mamy dwa produkty Opcji Natury, które mogą tworzyć świetny duet w pielęgnacji skóry stóp.
Mhm, dokładnie.
Tak jak już powiedziałyśmy wcześniej, mocznik stosujemy raz na jakiś czas, raz na tydzień, raz na dwa, w zależności od tego, jak nasza skóra go toleruje. Dlatego też to jest super duet. Antytarka, która ma bardzo jakby dużo tego mocznika, dlatego lepiej ją rzadziej stosować i Dla wsparcia właśnie antytarki będzie mazidło opatrunkowe. Antytarka, oczywiście produkty od Opcji Natury mają bardzo krótkie składy, jest to kilka składników na krzyż, także naprawdę są to świetne produkty. Dodatkowo ma taki limonkowo-miętowy zapach.
Tak, taki troszkę też ziołowy, miętowy, tak, zdecydowanie będzie odświeżać, troszkę jak nawet guma.
Odświeżający, dokładnie. Zgadza się. A jeśli chodzi o mazidło, mazidło tak naprawdę jest to uniwersalny produkt. Możemy go zastosować do suchej skóry dłoni, do twarzy, jeżeli mamy gdzieś tam silne przesuszenia. Świetnie, ja go stosowałam w zimie, jeżeli miałam katar i właśnie na popękane skrzydełka nosa. Super opcja. No i właśnie stopy. To będzie produkt, który możemy stosować codziennie do stóp, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań. Także jest to duet, który będzie ze sobą świetnie współgrał w pielęgnacji.
Tak, a te produkty, obydwa w ogóle, to są bestsellery, totalne.
<laughs> Tak.
Wszyscy je uwielbiają.
W ogóle Opcja Natura i właśnie ze względu na te swoje składy i świetność tych produktów, skuteczność, naprawdę można powiedzieć, jest na piedestale. Wszystkie produkty mają świetne, to mazidło dodatkowo jest nagietkiem, a jak wiemy, nagietek ma świetne właściwości.
Tak, a
Wszystko jest świetne, świetne, świetne.
latem antytarka bije rekordy popularności w naszym... Zresztą mazidło też, uniwersalne.
Mazidło też. W lecie często stosujemy go właśnie na przykład na otarcia i jest to super produkt. Na przykład na ocierające się uda. To taki tutaj tip od nas, <laughs> dodatkowy oczywiście.
Dodatkowy.
To tylko dowodzi, jak uniwersalny jest to produkt. Co? Zostały nam dwa produkty tak naprawdę z naszych wybranych perełek. Jest to Juana, która również <laughs> jest uniwersalnym produktem. I takie produkty najbardziej lubimy, z których możemy używać w kilku różnych miejscach, bo możemy mieć kilka produktów w jednym produkcie. I takim produktem jest maść od Juany. Maść gładkie, jedwabiste stopy, pięty, kolana i łokcie. Także łokcie, kolana, suche pięty, kostki nam nie są straszne właśnie przy stosowaniu tego produktu. A to, co sprawiło, że się w nim zakochałam, to ten zapach i to, jaką pozostawiał skórę, taką bardzo przyjemną. Świetnie sprawdzi się w zimie na przykład w przypadku suchych kostek. Przy atopowym zapaleniu skóry na przykład.
Ej, tak. Jaki on jest przyjemnie natłuszczający, ale tak...
Tak, i to, co warto jeszcze dodać, ma olej z ostropestu.
Wow.
Jest to rzadko w zasadzie spotykany, a naprawdę świetny. Za dużo mówię świetny w tym filmiku. Wszystko jest świetne. Olej z ostropestu, dyni, migdałów, lanolina, kwas salicylowy, masło shea oraz witamina E. Także będzie nawilżać, zmiękczać i złuszczać zgrubiałą skórę.
I mam jeszcze produkt od Biosomy. Krem do stóp również z mocznikiem 30%, ale co ciekawe, ten produkt ma kwas mlekowy, czyli w zasadzie tak jak żele do higieny intymnej.
Tak, kwas mlekowy ma o tyle fajne właściwości, że jest jednocześnie nawilżaczem i złuszczaczem, można tak powiedzieć.
I co? Jest bardzo wydajny. To jest opakowanie aż 60 ml, tak? Dobrze mówię?
120.
120.
120.
<laughs> Ma 120 ml, także starczy na bardzo długi okres czasu i to się ceni, jest po prostu ekonomiczny.
Tak, i jest bezzapachowy, więc dla osób, które szukają takich produktów, nie chcą nic perfumowanego, no to myślę, że świetnie się nada.
Tak.
I co? Stosowanie 1-2 razy w tygodniu, myślę.
Tak, dokładnie.
Krem z mocznikiem.
Właśnie ze względu na też wysoką zawartość mocznika.
No i co? No w zasadzie to tyle, Oliwia. Jak widzimy, ta pielęgnacja stóp wcale nie jest skomplikowana.
Tak, wcale nie musi być ciężarem tak naprawdę i nie musi być bardzo obszerna. Wiadomo, moczenia w soli nie musimy robić gdzieś tam bardzo często. Ważne, żeby po prostu w codziennej pielęgnacji, czy też co drugi dzień zastosować ten produkt taki, który otuli tą skórę, sprawi, że będzie ona miększa i nie będzie tak bardzo twardnieć. Mój tip na stosowanie produktów właśnie do pięt w częstej pielęgnacji, bo wiadomo, codziennie to trudno jest, ale co drugi dzień myślę, że na pewno to po prostu trzymanie tego produktu gdzieś, czy to na szafce nocnej, w jakimś koszyczku pod łóżkiem, tak żeby to było pod ręką, bo jeżeli będziemy mieć to w łazience, to potem trzeba będzie z łazienki dojść do łóżka, no i po prostu utuścić, uplamić całą podłogę i łóżko i tak dalej, więc najlepiej po prostu już w łóżku sobie zastosować taki produkt i to jest po prostu ode mnie tip, który się sprawdza.
Tak, czyli zamiast potwora pod łóżkiem, kremik do stóp. <laughs>
<laughs> Żeby nie mieć potwora na pięcie.
No to dobrze, kochani, to by chyba było na tyle. Co by tutaj dużo mówić. Dbajcie o swoje stópki, pokazujcie je latem. <laughs> Do pięknych, zadbanych, zdrowych stóp warto też sobie dodać jakiś kolorek.
Dokładnie. Oczywiście, że tak.
No i my się z Wami żegnamy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, co jeszcze, subskrypcji. <laughs>
Subskrypcji, dzwoneczka, żeby być na bieżąco z naszymi filmikami. Dajcie nam znać w komentarzu, czy na co dzień dbacie o skórę stóp, czy robicie to często, czy w ogóle Wam się zapomina. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, śmiało pytajcie w naszych wszystkich kanałach, czyli Instagram, Facebook, czat, e-mail, czy też telefon oraz WhatsApp. Także zapraszamy do kontaktu z nami, jeżeli macie jakieś pytania.